Rozpierdalam moją byłą, aha. Wjeżdżam tutaj na jebane spontanie. Wypierdalaj szmato, bo cię rozpierdolę jebaną łopatą. Pamiętaj, kurwo, że jebaną jesteś kurwą. Jebaną pizdą. Byś miała, kurwa, mi tutaj stała, jebana glizdo. Ty jebana pierdolona pizdo. Rozpierdolę ciebie, szmato, jesteś jebaną pierdoloną magatą. I chuj ci właśnie, kurwo, na to. Bo cię rozpierdolę, szmatą, jebaną łopatą. Pamiętaj, kurwo, że cię kiedyś kochałem, ale teraz jesteś szmatą, pierdoloną kurwą rogatą. Co cię rozpierdolę moją koleżanką Agatą. Wjeżdżam sobie teraz ja, rozpierdolę cię, aha. Dron słyszał trzask, ale będzie z tego niezły mask. Bo dron zakłada jebaną maskę, ale będzie pierdoloną nocy haskę. Bo wbija tutaj herka, będzie strzała mego kerka. Wybijam tego kreska. Jebana kreska, chuj ci w dupę, jebana heska. Ty jebana esko, pierdolę ciebie jebaną deską. Bo jesteś paska deska, chuj mi strzała mego orzeszka. Rozpierdolę twojego teścia. A pamiętaj, moja była koleżanko. Chuj wie, jaką teraz jesteś szmatą, ale cię rozpierdolę, kurwa, głowę ci ujebie własną, kurwa, chatą, łopatą. Ty jebana kurwa, jebana pierdolona szmato. Wypierdalaj, bo cię rozpierdolę twą jebaną łopatą, aha. Rozpierdolę ciebie, szmato, ty jebana kurwo rogato. Bo jesteś moją koleżanką Agatą. Pamiętajcie, ludzie, że to jest na jebanym fiucie. Na jebanym Eskomusie, ty jebany kurwa flucie. Ha. Pulu to niezły kurwa gość. Ale ciebie rozpierdoli jebany kość. Rozpierdolę ci wszystkie kości, a będą wpierdalać tobie tylko jebane kurwa z ciebie kości. Jebane ości. Kości, ości i ciebie jebali kurwa jebanym gości. Ha. Pojechały sobie dwa ścigacze? Najebane pierdolone ruchacze. Właśnie są jebane ścigacze, ruchacze. Ho, yo, pra.